Gangsterzy na wolności, polityk PiS za kratami. Dariusz Matecki z PiS idzie za kraty, a gangsterzy z Pruszkowa wychodzą na wolność. Kontrowersyjne decyzje sądu. Decyzja sądu o uchyleniu aresztu tymczasowego wobec liderów mafii pruszkowskiej Andrzeja Z., pseudonim Słowik, Leszka D., pseudonim Wańka oraz Janusza P E, pseudonim Parasol, wywołała burzę w opinii publicznej. Jednocześnie polityk opozycji, Dariusz Matecki, został tymczasowo aresztowany na dwa miesiące. Te wydarzenia budzą pytania o priorytety wymiaru sprawiedliwości i równość wobec prawa. Szczegóły sprawy. Uchylenie aresztu dla gangsterów. Sąd zdecydował, że liderzy mafii pruszkowskiej będą odpowiadać z wolnej stopy. Decyzja ta została uzasadniona brakiem przesłanek do dalszego stosowania aresztu tymczasowego, mimo poważnych zarzutów, takich jak wymuszenia, handel narkotykami i pranie brudnych pieniędzy. Historia mafii pruszkowskiej. Grupa ta była jedną z najgroźniejszych organizacji przestępczych w Polsce lat dziewięćdziesiątych. Jej członkowie odpowiadali za liczne przestępstwa, w tym zabójstwa na zlecenie, wymuszenia haraczy i handel bronią. Mimo licznych procesów, wielu z nich unikało surowych kar. Aresztowanie Dariusza Mateckiego. Poseł PiS, Dariusz Matecki, został zatrzymany przez A B W i oskarżony o sześć przestępstw, w tym przywłaszczenie środków publicznych i pranie brudnych pieniędzy. Sąd uznał, że istnieje ryzyko matactwa procesowego, co uzasadniało zastosowanie aresztu tymczasowego. Reakcje opinii publicznej. Decyzja o wypuszczeniu gangsterów i aresztowaniu polityka wywołała oburzenie wśród obywateli. Wielu wskazuje na brak konsekwencji w działaniach wymiaru sprawiedliwości oraz na potencjalne motywy polityczne. Krytyka wymiaru sprawiedliwości. Eksperci podkreślają, że uchylenie aresztu wobec liderów mafii może być postrzegane jako sygnał słabości państwa w walce z przestępczością zorganizowaną. Z kolei aresztowanie Mateckiego budzi pytania o równość wobec prawa. Polityczne tło sprawy. Matecki, jako polityk opozycji, wielokrotnie krytykował działania rządu. Jego zwolennicy twierdzą, że aresztowanie może być próbą uciszenia niewygodnego głosu. Porównanie spraw. W przypadku gangsterów sąd uznał, że nie ma ryzyka matactwa, mimo ich przeszłości kryminalnej. W przypadku Mateckiego ryzyko to zostało wskazane jako główny powód aresztu. Międzynarodowe reakcje. Decyzje polskiego sądu zostały zauważone przez zagraniczne media, które wskazują na kontrowersje wokół funkcjonowania polskiego wymiaru sprawiedliwości. Apelacje i dalsze kroki. Obrońcy Mateckiego zapowiedzieli złożenie zażalenia na decyzję sądu. Z kolei prokuratura może odwołać się od decyzji o uchyleniu aresztu dla gangsterów. Społeczne konsekwencje. Te wydarzenia mogą wpłynąć na zaufanie obywateli do wymiaru sprawiedliwości oraz na postrzeganie Polski na arenie międzynarodowej.
Opinie polityków. Opinie polityków na temat aresztowania Dariusza Mateckiego są bardzo podzielone i pełne emocji. Politycy PiS wyrazili oburzenie decyzją sądu o aresztowaniu Mateckiego. Poseł Mariusz Gosek nazwał go wielkim patriotą i zapowiedział, że nie będzie już podawał ręki politykom opozycji, których obwinia za tę sytuację. Zbigniew Ziobro, były minister sprawiedliwości, oskarżył Donalda Tuska o kierowanie grupą przestępczą, która jego zdaniem wykorzystuje wymiar sprawiedliwości do niszczenia opozycji. Adwokat Mateckiego, mecenas Kacper Stukan, zapowiedział złożenie zażalenia na decyzję sądu, podkreślając, że brak jest ryzyka matactwa czy ucieczki, co czyni areszt nieuzasadnionym. Politycy opozycji wskazują, że decyzja sądu jest dowodem na niezależność wymiaru sprawiedliwości i konieczność rozliczenia nieprawidłowości wśród polityków. Prokuratura Krajowa uzasadniła wniosek o areszt obawą matactwa procesowego oraz wysokim zagrożeniem kary w przypadku uznania Mateckiego za winnego. Krytycy decyzji twierdzą, że aresztowanie Mateckiego to polityczna pokazówka mająca na celu osłabienie PiS przed wyborami. Obrońcy Mateckiego podkreślają, że jest on jedynym aresztowanym w tej sprawie, co budzi wątpliwości co do proporcjonalności zastosowanego środka. Komentatorzy polityczni zauważają, że sprawa Mateckiego może wpłynąć na postrzeganie polskiego wymiaru sprawiedliwości zarówno w kraju, jak i za granicą. Media społecznościowe zalała fala komentarzy, zarówno wspierających Mateckiego, jak i krytykujących jego działania oraz reakcje polityków PiS. Eksperci prawni wskazują, że decyzja sądu była zgodna z procedurami, ale jej polityczne konsekwencje mogą być dalekosiężne. Podsumowanie. Decyzje sądu w sprawach liderów mafii pruszkowskiej i Dariusza Mateckiego budzą kontrowersje i pytania o priorytety wymiaru sprawiedliwości. Z jednej strony mamy do czynienia z uchyleniem aresztu wobec osób oskarżonych o poważne przestępstwa, z drugiej z aresztowaniem polityka opozycji. Te wydarzenia mogą mieć dalekosiężne konsekwencje dla zaufania obywateli do instytucji państwowych. Wnioski. Sprawa ta pokazuje, jak ważne jest zapewnienie równości wobec prawa i transparentności działań wymiaru sprawiedliwości. Decyzje sądów powinny być oparte na jasnych przesłankach, aby uniknąć podejrzeń o motywy polityczne. Warto również zastanowić się nad reformą systemu, aby zwiększyć jego efektywność i wiarygodność. Dziękujemy za ponowne obejrzenie kolejnego materiału. Jeśli Ci się podobało, proszę o kciuk w górę. Subskrybuj nasz kanał i kliknij w dzwoneczek, aby śledzić na bieżąco najnowsze informacje. Udostępnij kropka p l, razem tworzymy niesamowitą społeczność. Dzięki za wsparcie.